Cześć! W tym filmie chciałbym Ci opowiedzieć o tym, co należy po kolei kupować, aby podcastować, na co zwracać uwagę, kupując poszczególne elementy tego naszego studia podcastowego, no i co ogólnie kupić, a czego nie trzeba. Wszystko po to, żeby mieć to, co potrzeba, a nie przepłacić. Zapraszam. Cześć, ja się nazywam Marcin Hinz i witam Ciebie w mojej jaskini. Zacznę na początku od jednej uwagi. To, co ja preferuję, jeśli chodzi o sprzęt do nagrywania, to to, żeby ten sprzęt zajmował jak najmniej miejsca, żeby był jak najbardziej uniwersalny do różnego rodzaju nagrań, no i żeby był jak najbardziej mobilny, jeśli na przykład mam pojechać i z kimś przeprowadzić wywiad, ponieważ uważam, że wywiady nagrywane na żywo są tym, do czego powinniśmy dążyć, jeśli chodzi o podcasting, pomijając oczywiście monologi, tak jak ja teraz tutaj sobie uprawiam. Więc teraz tak, pierwsza rzecz, taka totalnie, ja tu będę mówił o rozwiązaniach budżetowych, natomiast pierwsza rzecz taka ultrabudżetowa, jeśli naprawdę nie chcemy wydawać pieniędzy na ten podcasting, no to możemy, a chcemy uprawiać monologi, no to możemy wpiąć sobie po prostu nasze słuchawki w telefon i nagrywać przez coś takiego. Tak samo zresztą możemy zrobić z komputerem. To, na co bym uważał, to <laughs> i to ciężko tak naprawdę utrzymać, ale jeśli mamy te słuchawki gdzieś wpięte, a tutaj mamy ten mały mikrofonik od słuchawek, to żeby przez całe nagranie o tak tego mikrofonu używać. I to jest męczące, znaczy męczące, często ludzie o tym zapominają, coś się zaczynają drapać albo coś, ten mikrofon tutaj zaczyna zwisać, o coś uderzy, nie wiem, te mikrofony jakoś tak działają, że po prostu bardzo dziwne dźwięki wydają, przez co no, a samo audio, pomijając to, że nie jest zbyt wysokiej jakości, to po prostu trzeszczy. Dodatkowo, jeśli używamy telefonu, to mamy ten plus, że telefony nie mają wentylatorów, więc nic nam nie hałasuje. Natomiast jeśli podpinamy cokolwiek do komputera, o czym za chwilę więcej powiem, no to komputer najczęściej te wiatraki ma, no i cóż, no i wtedy mamy dodatkowy hałas blisko tego naszego urządzenia do nagrywania. Więc po pierwsze, no można nagrywać telefonem i słuchawkami do niego podpiętymi. Druga rzecz, a właściwie pierwsza, no ale od tego moim zdaniem powinno się zacząć, więc trzeba kupić sobie jakiś mikrofon. Tutaj jest taki najbardziej polecany chyba przez wszystkich, również przeze mnie. Najwięcej nim nagrałem swoich własnych podcastów, czyli Samson Q2U. Świetny pod tym względem, że no, jak mówię do niego tak, to jest super, jak mówię do niego tak, to już super nie jest, dzięki czemu no, powoduje to, że nie mamy jakichś w naszym nagraniu zbyt głośnych hałasów z tła, czy nawet redukcję echa. Natomiast ten mikrofon ostatnimi <laughs> miesiącami, jak właściwie nie rok lub dwa, jest bardzo słabo dostępny.
I no, szukałem zamiennika, no i znalazłem. Nie mam go jeszcze co prawda u siebie tutaj, natomiast T.Bone MB8788U. Tak, bardzo prosta nazwa, więc tak, T-Bone MB88U jest to mikrofon, który bardzo polecam. To, co wyróżnia te mikrofony, to to, że mają zarówno złącze USB, jak i XLR, co jest bardzo dla Ciebie przydatne na obecnej i przyszłej drodze jako podcastera. W dodatku T-Bone, przynajmniej ta wersja podstawowa, nie plus, a zachęcam do tej podstawowej, nie ma czegoś takiego, co tutaj jest on-off, że możesz mikrofon włączyć i wyłączyć. Jest to pstryczek, który jest nam zupełnie zbędny. My chcemy, żeby czasem przez przypadek ktoś nie wyłączył tego mikrofonu, tylko chcemy cały czas mieć on. Natomiast T-Bone nie ma tego pstryczka, więc o tyle plus dla niego. Zarówno Samson, jak i T-Bone są w zestawach z takimi statywikami. Można to kupić, ale o statywach za chwilę. I teraz tak, chcesz więcej pieniędzy przeznaczyć na ten sprzęt audio? Okej, ale w mikrofony póki co nie inwestuj. Zobacz sobie ten film do końca i sprawdź, czy starczy Ci na wszystko pieniędzy, a dopiero później, jeśli uważasz, że jeszcze dużo, dużo, dużo kasy Ci zostanie, to wtedy jednak zmień mikrofony na coś innego. No i teraz, jeśli mamy taki mikrofon na USB, wepniemy sobie go do komputera, no to możemy nagrać monolog, czy też wywiad na przykład przez internet. Natomiast jeśli spotkamy się z kimś tutaj, hello, i chcemy nagrać jakby na dwa mikrofony, tylko wtedy potrzebujemy dwa tego typu mikrofony, chcemy nagrać wywiad, no to potrzeba te USB wpiąć do dwóch różnych na przykład komputerów, więc jeśli każdy przyniesie na takie nagranie laptopa, no to okej, dwa komputery, dwa USB, nagrywamy dwie osobne ścieżki i mamy nagranie, które później możemy złączyć, zmontować. Nie najwygodniejsze rozwiązanie, no ale jeśli nie chcemy wydawać kolejnych pieniędzy, to jest po prostu taka opcja. Na pewno lepsze niż nagrywanie dwóch osób na jeden mikrofon. Kolejną rzeczą, w którą warto <laughs> zainwestować i jest to rzecz bardzo tania, ale nie musi być tania, to gąbeczka. Więc ten mój mikrofon ma taką gąbeczkę i to ma służyć temu, żeby p, b, b, p, b, p, b, b, żeby tego typu głoski wybuchowe to się nazywa, żeby one po prostu nie uderzały, ten strumień powietrza, żeby nie uderzał w mikrofon, żeby nie było wybuchów później w uszach naszych słuchaczy. Więc może to być gąbeczka na tego typu zastosowanie, a może to być <laughs> pop filtr. Ja tutaj mam taki stary mój pop filtr, którego nie używam, a to z tej uwagi, że gąbeczka jest bardzo wygodna w użytkowaniu, w przewożeniu i tak dalej. Natomiast pop filtr, przynajmniej tego typu, są dużo mniejsze, natomiast po pierwsze go trzeba jakoś montować do statywu, tutaj jakoś ustawiać. Jest ok, no może jest lepszy, jeśli chodzi o to, co robi, natomiast no, moim zdaniem lepiej zachować pewne techniki nagrywania i nagrywać z gąbeczką, niż używać pop filtra, chyba że gdzieś przy biurku robimy jakieś swoje stanowisko do nagrywania, wtedy jakiś taki mały pop filtr będzie wygodniejszy pewnie, czy będzie lepiej spełniał tę rolę, której się od niego wymaga. Kupując pop filtr lub wybierając, zwróć tylko uwagę na to, czy on jest tak mocowany, że go zamocujesz do swojego ramienia, czy statywu, czy czykolwiek używasz, oraz żeby, i tutaj przewaga jakby pop filtra nad gąbką, żeby on był parowarstwowy, na przykład dwuwarstwowy. Tutaj mam dwie warstwy, jest z tej strony materiał, z tej strony materiał, więc jakby to powietrze wydmuchiwane z naszych ust jest zatrzymywane jakby no dwutorowo, nazwijmy to. Kolejnym etapem zakupów, czwartym, a właściwie trzecim, jest rejestrator, czyli coś, co będzie nagrywało zamiast naszego komputera, który może szumić, który częściej się może gdzieś zawiesić, coś wykrzaczyć, który ma poprzez USB też większe szumy własne, aczkolwiek na to za bardzo bym nie zwracał uwagi, ponieważ tutaj mówimy o jakichś małych różnicach. Tak czy inaczej, kolejnym zakupem będzie rejestrator audio. Ja tutaj mam akurat model Tascam DR60 MK2, tak to się nazywa. Natomiast to, co polecam, to albo Zooma H4n Pro bodajże, jest taki model, nie wiem jak tam u niego z szumami, natomiast na pewno H6 jest świetnym modelem, tylko że jest już dość drogi, tylko że polecam tego Tascama, jeśli nagrywasz 2-3 osoby max naraz. Natomiast jeśli chcesz nagrywać więcej osób, do 6 osób, no to wtedy już Zoom H6 będzie lepszym wyborem. Oczywiście no wtedy też potrzebujesz 6 mikrofonów i 6 wszystkiego tak naprawdę, ale podłączasz to wszystko do jednego rejestratora. Rejestrator parę rzeczy ułatwi, jeśli chodzi o naszą produkcję. Tutaj on ma również takie pokrętełka, więc na szybko, jeśli widzimy, że ktoś jest nieco ciszej nagrywany, jedna z osób, to możemy sobie to na szybko wyregulować. Dlatego polecam akurat ten model, ponieważ on najważniejsze rzeczy ma na wierzchu, gdzie jako ta jedna osoba, która nagrywa, prowadzi wywiad i jeszcze tutaj robi za całą ekipę produkcyjną, możemy na bieżąco sobie wszystko regulować. Celowo nie wspominam w tym filmie całej kwestii przygotowania pomieszczenia, w którym będziemy nagrywać. Nagrywamy pewnie w różnych miejscach, natomiast no tutaj nagrywajmy tym, co mamy, uczmy się, jak nasz sprzęt nagrywa w różnych pomieszczeniach. No i gdy przyjeżdżamy na jakąś lokację nagrywać, no to wtedy decydujemy, co możemy zrobić, aby zlikwidować na przykład echo czy jakieś odgłosy w tle. Tej kwestii tutaj nie poruszamy, może kiedyś gdzieś o tym więcej opowiem. No i prawie finalnie ostatnia rzecz, która jest potrzebna. Kupując tego typu mikrofon Samsona czy T-Bone'a, dostajemy w pakiecie kabel USB, tak, że możemy go do komputera sobie podpiąć po USB. Natomiast jeśli no kupimy tego typu rejestrator, tak, no to on tutaj ma takie złącza XLR, więc no tego typu złącza wymagają odpowiednich kabli, których nie przygotowałem. Więc tak, tutaj jest taki króciutki kabel, no i tyle ile mamy mikrofonów, tyle ile osób chcemy nagrywać, tyle potrzebujemy kabli. Jedną końcówkę wpinamy do rejestratora, drugą w mikrofon i w ten sposób będziemy mogli nagrać każdą z osób na osobnym mikrofonie.
O kablach też mógłbym trochę poopowiadać, na co zwracać uwagę, ale ten film już jest trochę za długi, więc może innym razem. To, o czym jednak chcę jeszcze powiedzieć, no bo to jest bardzo ważna sprawa, to statyw, więc no, ten mikrofon ja robiłem zwykle tak, że dawałem moim gościom mikrofon do trzymania do ręki, jakby biorąc pod uwagę ultramobilność mojego zestawu, to <laughs> taką opcję wybrałem, natomiast statyw jest pewnym ułatwieniem, jeśli chodzi o produkcję podcastu, bo nasi goście na przykład jak się stresują, to lubią ten mikrofon gdzieś tam miętolić i się nim bawić i nie wiadomo co robić, więc jeśli ktoś ma statyw z mikrofonem tutaj powieszony, to powoduje, że pewne jakby zmartwienia nam uciekają, natomiast no wtedy też musimy mieć gdzie to wszystko postawić. Natomiast co proponuję, jeśli chodzi o statyw? To, na co trzeba zwrócić uwagę, to to, żeby ten statyw albo miał bardzo ciężką nogę, albo żeby miał nogi wysunięte w przód, jakby w taką podkowę, żeby wystający na ramieniu mikrofon, żeby po prostu swoim ciężarem nie wywrócił nam tego statywu. No i ja tutaj co prawda mam <laughs> takie małe coś, na czym stoi sobie ten mikrofon. Jest to coś, co no, może być powiedzmy użyte. Natomiast no, tutaj już pomyśl o tym, ile chcesz wozić na przykład w plecaku tych rzeczy, a może ludzie do ciebie przyjeżdżają, no i na ile chcesz mieć taki setup, który sprawdzi się w wielu lokalizacjach, bo na przykład może będzie jakiś tylko niska ława w miejscu, w którym będziesz nagrywał i będziesz potrzebował dalej wysunąć tę ramię z mikrofonem, więc tutaj no, trzeba sobie sprawdzić, na ile tej uniwersalności sprzętu będziesz potrzebował. No i teraz na końcu naszego statywu czy ramienia, ponieważ no, jeśli na przykład nadajemy monolog przy biurku, no to równie dobrze możemy mieć ramię zamontowane na przykład do biurka i ten mikrofon sobie nam elegancko wisi na tym ramieniu. Niezależnie czy używamy statywu czy ramienia, na końcu tego trzeba jeszcze mieć coś takiego, co będzie owy mikrofon trzymać. No i teraz są dwie opcje tak naprawdę. Jedna to jest taki prosty coś takiego, w co po prostu wsuwamy mikrofon. O, i tak możemy sobie go postawić przed nami. A opcja nieco droższa to jest coś takiego, co na przykład na gumkach będzie nam trzymało ten mikrofon lub innego rodzaju chwyty, w które wkładamy mikrofon i ten mikrofon nie jest bezpośrednio, tak jak w tym rozwiązaniu, spięty, nie bezpośrednio styka się z tym naszym całym ramieniem, statywem czy czymkolwiek, ale jest odseparowany gąbkami, które pewne drgania mogą jakby zniwelować. No i to tak naprawdę tyle, jeśli chodzi o ten cały sprzęt do podcastowania. Oczywiście tutaj pewne etapy jakby rozwoju tego, jeśli chodzi o sprzęt, pokazywałem. Nie inwestowałbym na pewno na początku więcej niż w te mikrofony, o których opowiedziałem. Bardziej bym inwestował w rozwiązania kolejne, czyli Statyw, który pozwoli nam dobrze ustawić ten mikrofon, który mamy, a nie, że on gdzieś tam będzie latał naokoło lub będzie za daleko od twarzy naszego gościa czy naszej, więc bardziej w tę stronę bym szedł z naszymi zakupami niż w stronę mikrofonu. Może się to wydawać dziwne i nielogiczne, nieintuicyjne, ale ten mikrofon, ten T-Bone chociażby MB88U, link pod tym filmem, zdecydowanie wystarczy. Natomiast jeśli już to wszystko masz, jest to wszystko dobrej jakości, no to wtedy oczywiście można zrobić półkę wyżej, można sobie kupić sprzęt o półkę wyżej i inwestować w te mikrofony. Tutaj jakby jeśli mikrofon za 200 zł jest za tani dla Ciebie, no to możesz mikrofon za około 800 zł kupić, czyli na przykład Rode Procaster, będzie to na pewno bardzo dobry wybór, czy Rode PodMic. Natomiast jeśli to jest wciąż dla Ciebie za mało, no to tutaj takim mikrofonem, który jest najbardziej polecany, właściwie również przez profesjonalistów, to Shure SM7B. To już jest wydatek bardziej rzędu 1600-1700 zł za jedną sztukę. Mówię przez profesjonalistów, ponieważ ostatnio też oglądałem porównanie mikrofonu za 2,5 tysiąca chyba euro, czyli no 10 tysięcy złotych kontra Shure. No i w zastosowaniach tego typu pro, że ktoś nagrywał w domu, ale pro podcast, no to jednak okazało się, że Shure po prostu lepiej się sprawdza w tego typu rozwiązaniach. Ok, wyszedł tym razem bardzo długi materiał, a zwróciłem tylko parę uwag, jakby jeśli chodzi o konkretne elementy, na co zwracać uwagę, jeśli chodzi o konkretne elementy tego naszego setupu podcastowego. Mam nadzieję, że ten materiał dał Ci bardzo dużo wartości. Jeśli chcesz więcej tego typu treści dostawać, rozwinięte, pogłębione treści, no to już teraz zapraszam Cię na szkolapodcastu.pl. Tam jest w obecnej chwili przynajmniej zapis na listę newsletterową. Zapisz się tam, dostaniesz mały bonus w postaci pewnego PDF-a i co piątek będę starał Ci się wysyłać najciekawsze informacje odnośnie tego, co się dzieje w tej sferze podcastowej, jak i w sferze wideo. Tyle jeśli chodzi o to nagranie. Do zobaczenia w kolejną środę o godzinie 10. Cześć!